Ogólnie to pogadajmy sobie o książkach po angielsku. Jak nam wyjdzie z tego bardzo długie coś, to po prostu zrobimy z tego oddzielny filmik.
Dokładnie.
<laughs> Więc ogólnie to dla mnie książki po angielsku są fajne, jeżeli czytasz je po to. Kurde, poczekajcie, wróć. Ja lubię czytać po angielsku. Bo to, ile ja się nauczyłam czytając po angielsku, to w ogóle nie ten. To jest naprawdę bardzo fajne. I możesz się wtedy nauczyć na przykład, że jeżeli nie to jest fajne, jeżeli dochodzi, bo jak czytasz książki po angielsku, to dochodzi do ciebie, że nie musisz jakby znać każdego słowa, żeby zrozumieć kontekst.
Dokładnie, tak.
Że czasami, bo ja na przykład czytałam głównie klasykę skróconą po angielsku. Ja zaczęłam bardzo źle, bo ja zaczęłam od White Fanga, który był po prostu nudny. Zaczęłam od Białego Kła, ale potem już było fajnie, bo to jest o psie, o wilku.
Co to jest biały kieł? Brzmi nudno.
No, bo to było nudne, ale potem czytałam Alicję w Krainie Czarów, Czarnoksiężnika z Krainy Oz, Piotruś Pan mi się w ogóle nie podobał.
Piotrusia Pana jeszcze.
I pierwszą książką, którą przeczytałam po angielsku jakby w papierze, nie będę wam pokazywać, bo mam ją za wszystkimi książkami, to jest Pumpkinhead, Rainbow Rowell.
To jest komiks.
To jest komiks, dlatego i protip, jeżeli zaczynacie czytać po angielsku, to albo zacznijcie sobie czytać na Legimi bądź na Kindlu, bo wtedy macie zawsze tłumaczenie, bo na Legimi jest taka cała seria książek, że jak sobie one są przetłumaczone, jak klikniecie sobie w akapit, to wam pokazuje ten akapit po angielsku.
Są też takie aplikacje, takie, na które macie wgrane książki i też wam tłumaczą.
Tak. A na Kindlu może, jeżeli wykupicie sobie słownik angielsko-polski, to możecie jakby jak klikacie w słowo, którego nie wiecie, to wam zmienia ten, jest znaczenie tego słowa. A jeżeli chcecie czytać w papierze, to jest milion filmików na YouTubie na zasadzie jakie książki dobre na początek, albo komiksy.
Właśnie ja jak byłam w Londynie, to ja kupiłam, to będziecie mieli w book haulu, bo nagramy, albo już jest ten book haul, albo dopiero będzie, zobaczymy. A w każdym razie ja kupiłam w Londynie sobie, bo jak...
Chcesz mi podać chips?
Tak, bo jak pojechałam do Londynu, no to stwierdziłam, no jak już jestem w tym Londynie, no to co ja będę zamawiała sobie kiedyś w przyszłości książki przez Amazona?
Dzięki.
Ja jak jadę do Londynu, to mam tam ileś tam funtów, to sobie kupię książki, no nie? I dopiero potem jak pierwsza książka, którą kupiłam, to była w ogóle jakaś taka króciutka o snach i jakby to tam patrzyłam, język był całkiem spoko i jakby rozumiałam to, co czytam, a potem sobie kupiłam Harry'ego Pottera, no i stwierdziłam, że to jest całkiem spoko, no bo jakby ja już czytałam Harry'ego Pottera, więc jakby ja zrozumiem mniej więcej, o co chodzi z kontekstu, nawet jak nie będę rozumiała pojedynczych słów. Ale wy, jeśli dopiero będziecie zaczynać czytać po angielsku, to nie od Harry'ego Pottera, bo tam jest tyle zaklęć, tyle imion, tyle rzeczy, które są po prostu wyjaśniane w książce, jakby które nie ma w prawdziwym życiu, że po prostu wy tego totalnie nie zrozumiecie, więc jakby nie zaczynajcie od Harry'ego Pottera.
To nie od Harry'ego Pottera.
Nie zaczynajcie też od dłuższych książek, w ogóle od fantastyki po angielsku, według mnie nie, łatwiej nie.
I też lepiej czytać niż słuchać. Ja zaczynam od słuchania, ale lepiej czytać niż słuchać, bo na czytaniu można jakby widzicie tekst i jakby możecie to sobie przeczytać według jakby w waszym tempie, a słuchając to jednak to tempo jest gdzieś tam narzucone, no nie?
Ja w ogóle nie mogłam słuchać po angielsku, bo ja się po prostu mniej słucham. Słucham, Boże.
Skupiam.
Mniej skupiam, jak słucham, niż jak czytam. Dlatego ja bym nie mogła słuchać, bo ja to widzę po polsku czasami, że ja słucham i miałam takie, o czym ja przed chwilą słuchałam?
Ja też.
Dlatego nie byłabym w stanie słuchać po angielsku w ogóle, dlatego ja czytam po angielsku i ogólnie ja lubię czytać, tylko ja to robię rzadko, bo ja po prostu z doświadczenia wiem, że jak się czyta po angielsku i nie czytamy w naszym języku, to czytamy wolniej.
Czytamy wolniej.
I na to się trzeba przygotować, że nie, jeżeli czytacie po angielsku, to czytamy wolniej niż po polsku, co jest jak najbardziej normalne, bo po prostu nie jest nasz język. Musimy się dwa razy bardziej skupiać. Boże, co ja tak tą ręką macham. Musimy dwa razy więcej skupienia wkładać w książkę po angielsku, no bo to nie jest nasz język i musimy bardziej się skupiać, żeby go zrozumieć. I tyle. Kropka.
Ale jakby ja też widzę po polsku, że jak słuchamy jakieś rzeczy, to po prostu no to jest tak, że wpadnie nam jakaś myśl do głowy, bo na przykład, nie wiem, lektura nam coś jakby podda, coś, jakąś myśl, no i nagle my zaczynamy rozmyślać o tym.
Mhm.
I totalnie się nie skupiamy, o czym to jest, a potem musimy cofać, bo nie rozumiemy jakiej akcji, więc z książkami po angielsku jest jeszcze właśnie ten większy problem, nawet czytając po angielsku, że po prostu musimy się cofać.
No. Mhm.
No nie, bo się w danym momencie nie skupialiśmy na lekturze i nie zrozumieliśmy tego, co przeczytaliśmy, no nie.
Mhm. Tak. Tak, to totalnie tak jest. Tak, żebym się znowu nie zawiesiła na tak, bo już tak było. <laughs>
W pierwszym wokolu, <laughs> jak chcecie, zobaczcie, może będzie tu albo tu, nie wiem.
Że jak ja się... Tu, albo tu, albo tam w opisie, albo gdzieś.
Albo po prostu jest na naszym kanale, bo ja pewnie zapomnę dodać.
Tak, jest.
<laughs>
Jak zawsze. Ogólnie pro tip, bo milion jest takich filmików na YouTubie, na Instagramie, postów. Najfajniejsze posty ma Karolina Kombuk, jeżeli chodzi o literaturę angielską na początek, bo one są bardzo czytelne, bardzo fajne, można znaleźć we wszystkim. Kryminał, literatura dziecięca, literatura młodzieżowa. Najwięcej polecanych jest na początek hardbacków, czyli po prostu romansów po angielsku, bo one są proste, szybkie i w ogóle.
No jakby, a też w romanse, no jakby nawet jak nie znacie tych słów, wszystkich opisów i tak dalej, to możecie się domyśleć, że w opisie jest, że ten typ jest przystojny i jakby jest albo blondynem, albo brunetem i napakowany, silny i w ogóle piękny na twarzy, ma piękne, przyciągające oczy i w ogóle jest najwspanialszy na świecie.
No.
Więc
Czyli tak, ale ogólnie ja widzę bardzo dużą poprawę, że ja na przykład dużo bardziej jakby, dużo, w ogóle czytanie po angielsku to jest dla mnie nauka, tylko nauka przez zabawę, przez to, co ja lubię. I dlatego też na przykład zaczęłam sobie w filmach, jak oglądam filmy, to włączam sobie angielskie napisy.
I to też jakby, i tak samo na przykład jak oglądam hiszpański serial, oglądam taki jeden z Hiszpanii, to włączam sobie hiszpańskie napisy.
To ja ogólnie ostatnio zauważam u siebie, że jak oglądam jakiś film, ja nie włączam napisów, bo mi te napisy zwykle przeszkadzają strasznie, ale ja się staram wsłuchać, jakby nie słuchać się w dubbing, tylko wsłuchać się za tym, co ktoś mówi z tyłu, no nie?
No.
Jakby ja wiem, że tak jest ciężko mimo wszystko. Albo jak oglądam film z napisami polskimi, to też staram się słuchać to, co mówi faktycznie aktor, no nie?
Mhm.
Żeby coś wyłapać, żeby czegoś się nauczyć.
No. Jezu, to ja mam taki film o koniach po niemiecku. <laughs>
O Boże. <laughs> Bez niemieckim to nie po drodze.
Ale niemiecki to jest zupełnie inna historia, niemiecki to jest jakaś pomyłka życiowa. Ale na przykład ja zauważyłam też dużą poprawę, tak, to będzie kącik edukacyjny. Słuchajcie muzyki. Ja na przykład zauważyłam dużą swoją poprawę. Jakby im więcej czytam po angielsku, im więcej gadam po angielsku i w ogóle story time, ja mam straszną ochotę pogadać po angielsku, pojechać do Anglii i pogadać po angielsku. Ja mam takie, o Jezu, ale mam ochotę.
Ja jak wróciłam z Anglii, to ja jakby chodząc po sklepach, ja mam cały czas, jak chcę kogoś przeprosić, to ja mam cały czas taki odruch, żeby powiedzieć excuse me, a nie przepraszam.
To byłam ja w Turcji. Excuse me, excuse me. Ja w Turcji miałam taką wenę na gadanie po angielsku, a tam sami Turka, a ten Turek to nie rozumie nic po angielsku. Więc ja do niego po angielsku, a ten do mnie po turecku i weź się dogadaj z typem. No ogólnie no i zauważyłam, że jakby dużo więcej tekstów piosenek rozumiem. To jest przyjemne, to jest fajne.
Jakby ja jest fajnie, jak mnie zaciekawi jakaś piosenka po angielsku, no i ja wiadomo, no nie zrozumiem całego tekstu, no nie, a coś czuję, że to jest na przykład piosenka o moim życiu, na przykład, no nie, więc ja wklepuję w tłumacza cały tekst i ja takie, i tu patrzę na tekst polski i tekst angielski i okej, to znaczy to, to znaczy to, to znaczy to i jakby już wiecie, słyszę potem angielskie słowa, wiem, o czym jest tekst i jakby dzięki temu się uczę słów z polskiego na angielski.
No. Tak, kącik edukacyjny nam się tutaj trochę zrobił, ale miałam ochotę pogadać. Byłam wczoraj na meczu. Ogólnie polecam każdemu pojechać na mecz polski, ale to tylko polski, bo na polski to są to takie emocje.
Widziałaś Lewandowskiego?
Nie, bo ja byłam na meczu idiotko siatkówki.
A,
Gdzie ty miał Lewandowskiego widzieć?
bo ja tak właśnie się tak zastanawiałam. Polska, Meksyk. Polska wygrała. Ja tak myślę, Polska wygrała? Polska wygrała? I ty jeszcze to mówisz to tak bez emocji? Polska wygrała? Ja tak myślę, what?
Tak, bo to był siatkarski mecz. Polecam, bo emocje są totalnie nie, w ogóle inne niż w telewizji. Nie, to jest w ogóle inny świat. A jeszcze jak się wczuwasz, bo jak jest taki, aha, no fajnie. A ja się mocno wczuwam, bo ja się zawsze wczuwam. To naprawdę było super.
Moja babcia się wczuwa zawsze, jak Piotr Żyła skacze. <laughs> To jest zawsze Piotruś, Piotruś, dawaj!
O, moja mama też, moja mama też. Skoki to też bym chciała kiedyś zobaczyć na żywo, ale to musiałabym chyba się ubrać w tony koców i w ogóle by tam było tak zimno.
Boże, weź, jak oni jeszcze tak skaczą, ich jest ze 100.
No. No, więc ogólnie polecam kiedyś pojechać na mecz.
Polski?
W ogóle koncert Eda Sheerana był wczoraj.
Wiem.
I ja z mamą miałyśmy szansę na niego pójść, bo mama mogła odkupić bilety od koleżanki, ale nie odkupiła. W sumie ja nie lubię Eda Sheerana ogólnie, więc jakby...
Ale no to koncert, wiesz jaki...
A mam zdjęcie z figurą woskową Eda Sheerana.
Fajnie, kto pytał? A kto w sumie pytał, że byłam na meczu? W sumie nikt.
No właśnie.
Ale my musiałam powiedzieć, ale to jest życie.
No a ja musiałam powiedzieć, że mam zdjęcie z figurą woskową Eda Sheerana.
Fajnie. Nie bij mnie. No nie bij mnie moją poduszką z Harrym. A gdzie jest Fredro w ogóle? A tam leży.
Dobra, a wracając do książek.
O kurde, myślałam, że wysypałaś te chipsy.
Wracając do angielskich książek, ogólnie ja nie czytałam ani jednej na razie, ale myślę, że będzie dużo lepiej niż jak są czytanki w książkach, w podręcznikach różnych.
Boże! Dobra, te czytanki, jeżeli nie lubicie czytania książek po angielsku, jakby z waszych podręczników, to się nie zniechęcajcie, bo te czytanki są zwalone zawsze.
One są po prostu nudne i jakby wiecie...
Lubisz pomarańcze? Lubię pomarańcze. Nie, nie lubię pomarańczy, ale wczoraj piłem sok pomarańczowy z domieszką jabłka. Lubisz jabłka? Lubię jabłka, ale wolę winogrona. Lubisz te pomarańcze? W sumie to lubię pomarańcze.
<laughs> Dokładnie.
Proszę! Na czym skończyłyśmy?
O czym my mówimy?
O słuchankach na angielskim, o pomarańczach.
Tak, i w ogóle słuchanki, czytanki po angielsku w tych wszystkich książkach, to jakby wiecie, nie zrażajcie się, bo one są po pierwsze nudne, a po drugie jakby one starają się tylko was jakby, sprowadzają się tylko i wyłącznie do nauki, one nie mają sprawić wam przyjemności, a w czytaniu książek po angielsku jasne, ważna jest też ta nauka, ale jednak przyjemność.
To jest jakaś pomyłka. No. Przyjemność. To jest to, co lubimy.
Też wyciągajcie z tego przyjemność i nie przejmujcie się tym, że nie rozumiecie czegoś, że...
Ja miałam taką załamkę, jak czytałam pierwszą moją książkę po angielsku, że nie rozumiałam prawie nic. I to była taka, o Jezu, załamka. A potem było już tylko lepiej.
Właśnie, więc jakby nie przejmujcie się tym, że nie rozumiecie czegoś, że macie problem jakby ze zrozumieniem czegoś i że na przykład cały czas musicie sobie coś tłumaczyć, bo takie są po prostu początki, ale im więcej będziecie próbować i próbować i próbować, tym będzie lepiej.
No. Ale ogólnie jeszcze parę protipów od mojej pani od angielskiego, bo gadałam z nią. Czytajcie, jeżeli macie, to jakieś książki, które już raz czytaliście i czytajcie po angielsku, bo jak czytaliście po polsku, to czytajcie potem po angielsku.
Właśnie tak będę robiła z Harrym Potterem.
I nie sprawdzajcie też każdego słowa. Bo zawsze będzie tak, że jakiegoś słowa nie będziecie znali. Starajcie się z kontekstu. Jeżeli to słowo jest kluczem w tym zdaniu, na przykład ona lubi gofry i nie wiecie, jak są gofry.
No to wtedy tak.
Tak, ale jeżeli jest, nie wiem, ona poszła tu, tu i tu i zrobiła to, to i to i rozumiecie tak 75 tego zdania procent, no to resztę można wyciągnąć z kontekstu. Więc nie trzeba wszystkiego sprawdzać. Chyba że, bo ja na przykład miałam kiedyś tak, że byłam strasznie ciekawa jakiegoś słowa, co znaczy, to no to wtedy to sprawdzałam.
Jeśli na przykład macie słowo, że ona kupiła pyszne gofry i nie rozumiecie słowa pyszne, no to pyszne akurat wam nie jest do niczego za bardzo potrzebne, więc...
No, dokładnie.
Nie sprawdzajcie wszystkiego, bo zawsze będzie tak, że czegoś nie będziecie wiedzieć.
I nie doprowadźcie do tego, że będziecie po prostu sprawdzać całe zdania, bo to nie o to w tym chodzi wszystkim, ale jakby...
No. No. I nie czytajcie od razu 400-stronowych książek, bo to zajmie 2 miesiące i tylko was zniechęci i wprowadzi w zasyp czytelniczy. Kończymy. Książki po angielsku są bardzo fajne, szczególnie takie, które są niewydane jeszcze w Polsce. Fajnie jest je przeczytać na początku po angielsku.
Mogę taką anegdotkę dać?
Możesz, rzucaj.
Kupiłam sobie dwie książki. Jedna, która będzie wydana za 2 miesiące i jedna, która będzie wydana w następnym roku i jestem z siebie dumna, tylko teraz muszę je <laughs> przeczytać przed tym, aż zostaną wydane. Żeby po prostu, wiecie, i ja je kupiłam po to, żeby kupić potem egzemplarz polski, po to, żeby jakby sobie porównać, ile zrozumiałam po angielsku, a ile po polsku jakby wyciągnęłam z tego wszystkiego.
Więc tak, czy jeszcze masz jakąś anegdotkę z życia?
Książki w Londynie są drogie.
To wszyscy wiedzieliśmy. Czy jakąś story, byłam dzisiaj u dermatologa z moim pieprzykiem i się okazało, że mój pieprzyk jest zupełnie normalny, jest nie do wycięcia i jestem taka teraz super uszczęśliwiona i będę miała za tydzień i jeden dzień aparat. To tyle z moich anegdotek życiowych. I będę nagrywała book haul. Będę go nagrywała w sobotę, bo będę po imprezie urodzinowej. Więc będę miała więcej książek. Tyle w temacie.
Ja w ogóle policzyłam, że ja przeczytałam tam około 5 mniej książek niż kupiłam w wakacje, więc jestem dumna.
Tak, Ula już mi to dzisiaj mówi. Jaki masz pierścionek na kciuku? Myślałam, że masz takiego motylka, ja mam takiego motylka. Ale go nie...
A to jest z automatu w ogóle, mój kuzyn mi przywiózł z jakiegoś automatu.
Ale strasznie nie lubię tego motylka, bo on mi się...
O taki.
Bo on po pierwsze mnie rani, bo on ma strasznie ostre końcówki i mnie rani w palec.
A że taki, o ten.
I tak. I mi się zaczepia o ubrania i mnie strasznie irytuje, dlatego strasznie dawno go nie nosiłam.
Patrzcie, o taki. Tego też nie lubię, bo on się też rani strasznie.
Poza tym on jest strasznie szeroki, więc wchodzi mi tylko na środkowy palec, albo z innych mi spada. No i na kciuka, ja strasznie lubię nosić na kciuku, więc noszę na środkowym cały czas. I pamiętam, że kiedyś mój kolega, nie, to nie jest mój kolega, taki jeden chłopak z naszej klasy, to zobaczył, że ja noszę na środkowym palcu i ja dokładnie, ja ci to potem opowiem z imionami.
Tymczasem ja.
I dokładnie słyszałam, jak gadał z naszym innym kolegą, a to pierścionki się nosi na środkowym? No patrz, można na tym, na tym, na tym, dlaczego akurat na środkowym? <laughs> Ja tak stałam. Może podejdę i mi powie, że po prostu nie wchodzi mi na inne palce. Nie, nie chce mi się.
Ja bardzo nie lubię bransoletek, szczególnie ja wam pokażę jaki bransoletek.
Jezu, ja lubię bransoletki.
Ja nie lubię tego typu bransoletek, bo one zawsze te koraliki tak strasznie w rękę włażą i to boli.
Ja mam taką jedną bransoletkę, dostałam od mojego kolegi na urodziny, ile? Sześć? 6 lat temu. I ona jest nadal na mnie za duża, ale ją kocham, bo jest strasznie śliczna.
Jak od książek po angielsku <laughs> przeszliśmy do bransoletek.
Ja w ogóle kocham biżuterię. Ogólnie uwielbiam biżuterię, uwielbiam kupować biżuterię, chociaż najbardziej lubię kupować kolczyki. Ja mam kolczyków w ilościach hurtowych i kocham kupować kolczyki. Znalazłam sobie kolczyki złote, złote, czaisz to, złote kolczyki. Najlepsze kolczyki w dinozaury.
Boże. Ja dzisiaj jakby sprzątałam plecak.
Dinozaury!
Dzisiaj sprzątałam plecak. Dzisiaj.
Ja mam go zapakowane na... W sensie ja mam małą kieszeń zapakowaną.
Sprzątałam wszystkie śmieci z plecaka i odkryłam, że miałam kolczyki w tym plecaku, bo ja któregoś dnia zgubiłam motylek. Tak by the way, ja cały czas gubię jakieś motylki albo kolczyki.
Ula stoi na WF-ie.
<laughs>
O kurde, nie mam motylka.
Co najlepsze, te kolczyki zwykle mi nadal siedzą w uchu, no nie? I ja taki patrzę, to jest w plecaku, odpakowuję, o, kolczyki. I co się okazuje? Te kolczyki miały tak wygięte te tyły, bo to były takie wkręty i to odpadło.
O nie.
I to były kolczyki srebrne, kolczyki od rodziców, które dostałam na imieniny. Ale to już mi nie pierwszy raz, już mi kiedyś tak odpadło.
Dobra,
Kiedyś od złotych.
ostatnia anegdotka mojego życia. Kupiłam sobie jakby karteczki samoprzylepne do szkoły z Małym Księciem i jestem z tego bardzo, bardzo dumna. To tyle. Ja mogę kończyć.
A moja ostatnia anegdotka była w Primarku w Londynie i tam zauważyłam takie kolczyki, o takie, tylko że 3 razy większe. W zestawie oczywiście, te też były w zestawie, 5 par, ale te największe to były gdzieś takie. Oczywiście ja postanowiłam to kupić.
Tak, czy kończymy?
Chyba kończymy.
Tak, bo jestem...
Mamy nadzieję, że nie zanudziłyśmy was.
To tyle, więc trzymajcie się.
Do następnego i pa!
Poczekaj, 3, 4, cześć!
Pa! Pa!